Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie na kanale Gumiś na działce R O D. Co myśleliście, że jak dzisiaj będzie minus siedem, to nie przyjadę? Nie, nie poddajemy się. Co jakiś czas zaglądam, co jakiś czas coś przygotowuję do nowego sezonu. Dzisiaj mam tak samo jedną rzecz do wykonania, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Omówię na początku, później zobaczycie po kolei, co będę robił. Tak jak mówiłem, dzisiaj było w nocy minus siedem, teraz jest dwa stopnie na plusie, ale to nie przeszkadza, żeby przyjechać, obczaić, co się dzieje, bo już nieraz miałem w omanie, więc wolę przyjeżdżać częściej, na chwilę zobaczyć, co się dzieje. Akurat dzisiaj dłużej, bo będę miał robotę. Tak więc przenosimy się do zasadniczej części. Zaraz omówimy wszystko, a wy oglądajcie, pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę, komentujcie, lecimy. Mój kompostownik to taki zastałem, jaki był, ale powiem Wam, że świetna sprawa, bo tak, ta część górna dotąd, jak widzicie, są zawiasy, się otwiera w dół, a ta część dolna się otwiera do góry, czyli tak naprawdę jak się na dole przerobi kompost, to można z dołu sobie wybierać. Druga rzecz, która jest dobra, to to, że jest siatka. Jak widzicie, nic mi tu nie przelatuje, to akurat od kreta. A jak jest siatka, to jest wtedy cyrkulacja powietrza i szybciej ten kompost się tu przerabia. Zaraz sprawdzimy, ile mam do prze-, przewie-, przeniesienia. To jest zeszłoroczny. Ten jest długo tu stoi, zaraz Wam powiem dlaczego. Lepiej budowę kompostownika zacząć, wiadomo, od zbudowania samej konstrukcji i od dołu wysypać torf, żeby te wszystkie składniki mineralne, które właśnie będą w tym kompoście, nie przechodziły w ziemię, oraz zanim będziecie sypać kompost, czyli te wszystkie odpadki, ułożyć gałęzie, żeby od dołu była cyrkulacja powietrza. Następnie, żeby dobrze układać kompost, zasada jest oczywiście, nie wszyscy się jej trzymają, ja też w sumie nie, ale żeby te wszystkie składniki były bogate w azot i węgiel. Azot. Gdzie znajduje się azot? Azot znajduje się w liściach, w trawie, w fusach po kawie, w fusach po herbacie. A węgiel? Węgiel macie w, w tych papierach kartonowych, ale nie kolorowych, żeby nie było tego pigmentu. Węgiel macie też w trocinach, węgiel macie w węglu z kominka, który jest niedopalony. I najlepiej układać warstwami, czyli trochę tego, trochę tego, trochę tego i pomiędzy te warstwy na przykład wkładać sam karton, żeby zasilić tą, ten nasz kompost. Co ja wam mówiłem o tej lewej stronie kompostownika, to tam zrobiłem błąd, bo jak czyściłem żałkę, to część takich grubych gałęzi drzew wyrzuciłem tam, niestety to wszystko cały czas tam jest. Ile mogłem, tyle wybrałem, ale jeszcze już zostawiłem, pociąłem jeszcze na mniejsze kawałeczki.
No i teraz się męczę z tym, zanim to się przerobi, to będzie kilka lat, więc sobie zawsze przerzucam tą lewą na prawą i na, na takiej zasadzie działam. I pamiętajcie właśnie, żeby nie rzucać takich grubych gałęzi, bo to później nie dość, że problem z kopaniem, to jeszcze problem właśnie z rozkładaniem i tak dalej. A propos rozkładania, możecie dać co jakiś czas preparat taki przyspieszający kompostowanie, tylko też musicie uważać z ilością, ponieważ ten preparat w danej, jak dacie za dużo, to wsiąka Wam ten azot, który jest tak bardzo potrzebny do kompostowania razem z węglem. Tak więc można dać trochę, ale nie w dużych ilościach. I jeszcze pamiętajcie, żeby nie dawać czasami skórek od cytrusów. Jeżeli ktoś chce mieć organiczny biokompostownik, to w cytrusach zawsze jest jakaś chemia, więc jak dacie, no wiadomo, jak tam raz rzucicie skórkę, to się nic nie stanie, ale jak zaczniecie więcej tego dawać, to może być później to złe. Ja teraz idę się przebrać, biorę łopatę, otwieram kompostownik i zaczynam przenoszenie. Najpierw sprawdzimy, co tam się dzieje, a później będziemy to przenosić. Tyle, ile mam, tyle przeniosę. Przerzucimy z jednej strony na drugą. Lecimy. No dobra, odkręcamy tutaj te śrubki. Zaraz wam pokażę, jak to u mnie działa. Patent bardzo dobry. Nie ja go wymyśliłem, ale możecie sobie później kiedyś podpatrzyć na przykład. Dobra, teraz opuszczamy to na dół. Jak widzicie, cyk. I tak naprawdę zobaczymy, co tu się dzieje. Tu mamy wierzchnią warstwę tego. Yy, trawy jeszcze. To sobie odkryjemy. O. Jak widzicie, świeżutka ziemia przerobiona. O. Tylko brać i przenosić. Każda działka według regulaminu powinna mieć kompostownik, więc dwie przegrody. Najlepiej siatka, bo to nie przechodzi. I do roboty. Dobra, ja zaczynam, jak widzicie. Kondycja po zimie jest świetna, ale na działce, mam nadzieję, zbuduję jeszcze lepszą.
Jak widzicie, szklarnia. Boże, znowu szklarnia. Ogarnij się. Yy, folia ma trzy na cztery. Yy, folia też jest trochę rzeźbiona, bo, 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 uwaga. Ona jest na takich aluminio-, aluminiowych tych jakby poręczach. I jak zamontowałem ją normalnie do murku, bo tu mam murek zostawiony na dole, to dwa razy mi odleciała, więc nie dość, że jest na wkręty tutaj do murku na dole, to jeszcze jak to na działce znalazłem stare takie kątowniki czy jakieś płaskowniki, to jest powbijanie ostro w ziemię i doczepione tutaj do wszystkich tych aluminiowych słupków, bo za drugim razem to złożyło mi się w tą stronę. Tu nawet widać, jak się złożyło. Więc teraz trzyma się to wszystko na tym, jest stabilnie. Oczywiście patentowo, ale o to chodzi. Na działce trzeba kombinować z tego, co się ma, a nie cudować. Chyba że ktoś chce mieć ładnie, no to już jego sprawa. A ja chcę mieć ładnie, ale to, co mam do dyspozycji, co zostało, wykorzystać, żeby jak najmniej śmieci zostało. A widzicie, można i tak. Dobra, lecę dalej. Sypię niedużo, taką, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści wiader i, i tyle, no nie ma co przesadzać. Później tylko skopać, ale to chyba jutro. Dobra, jak widzicie, naniesione piętnaście wiader. Taka tylko wierzchnia warstwa, żeby dużo nie sypać. No dużo jest wiadome, takich lichych, właśnie co mówiłem, patyków, które się nie rozłożyły, czy jakaś cegłówka leży, czy coś. Ale to to już moja żona wybierze, ona ma, że tak powiem, Jest uczulona na jakieś inne rzeczy niż piach, więc przy kopaniu sobie to wybierze. Nie oszukujmy się, że no kompost na działce mamy po to, żeby no ogólnie wszystko wszyscy tam wrzucają, więc te co zasady powiedziałem są takie ogólne, yy, takie jakby baza, a co dalej z tym zrobicie, to już wszystko zależy od was. Jaki będziecie mieli kompost, czy taki, czy, czy chcecie wszystko wrzucać, gałęzie, byle się tylko pozbyć, w zależności jak wasza działka yy, umożliwia wyrzucanie śmieci, bo u nas raz w roku jest wyrzucanie śmieci, ale tych śmieci jest tyle, że w tamtym roku zamiast zapłacić według tego co mówią sześćdziesiąt tysięcy, to zapłacili sto dwadzieścia niby za śmieci, nie? Ale naprawdę tych kupek było tutaj pełno. Yy, tak samo gałęzie kupili, to na plus, to co przerabia gałęzie na trociny, tą maszynerię, więc jak macie, jak tu u nas są gałęzie, można wynieść, oni wszystko przerabiają i jak chcesz, to sobie trociny bierzesz, tak jak mówiłem, nawet trochę do kompostownika, trociny możecie pod maliny wysypać, więc są plusy, są minusy jak wszędzie, ale jakoś trzeba się do tego dostosowywać. Dobra, ja już kończę, za dużo gadania, pomału lecę do domu. No i tyle na dzisiaj. Następny film jeszcze nie wiem co będzie, ale jest co nagrywać, pomysłów jest tyle, roboty jest tyle, więc jak będziecie chcieli oglądać, zaglądajcie. Przypomnę się o subskrypcji, łapce w górę. No i do następnego. See ya!